Cześć, witam Cię na moim kanale, ja jestem Wojtek, a hodowla, to hodowla Bunch of Snakes. Jeżeli jeszcze nie obserwujesz mojego kanału, to wciskamy dzwoneczek, subskrybujemy kanał, żeby być na bieżąco i pomóc mi w rozwijaniu tego kanału, aby dotrzeć do jak największego grona osób. Jak już wywnioskowaliście po miniaturce, dzisiaj poruszymy taki dość bardzo ważny, nawet nie dość bardzo ważny, tylko bardzo ważny temat, jak zaopiekować się nowo nabytym wężem i co trzeba wiedzieć przed zakupem takiego osobnika. A przede wszystkim, moi drodzy, to warto, ale to naprawdę bardzo warto zastanowić się, czy zakup właśnie pytona królewskiego nie był podjęty pod wpływem impulsu, jakichś emocji i czy tak naprawdę jest to zwierzę, którego chcecie mieć i dla którego poświęcicie czas, aby się nim opiekować. Owszem, pytony królewskie nie potrzebują aż takiego nakładu czasu jak chomik, świnka morska czy szczur, ale nie zmienia to faktu, że tą opiekę trzeba nad nimi sprawować. Także o to Was bardzo proszę, a teraz przechodzimy do odcinka. Jeżeli już zdecydowaliście się na zakup pytona królewskiego, to bardzo ważną i istotną kwestią są papiery. Każdy jeden hodowca ma obowiązek dać Wam przy zakupie węża, no, w tak zwanym komplecie papiery potwierdzające legalność pochodzenia tego zwierzaka. Papier yy, wystawiony przez yy, powiatowego lekarza weterynarii, przez niego podbity i przez niego podpisany, świadczy o urodzeniu się tego osobnika w danej hodowli. Z takim oto papierem macie, idziecie do starostwa powiatowego u siebie w celach rejestracji takiego osobnika. Jeżeli chodzi o tą rejestrację, to od zakupu macie czternaście dni na zarejestrowanie takiego węża. A teraz przechodzimy do następnego. Kolejną sprawą jest terrarium tego węża, pojemnik, czyli tak zwany też pojemnik yy, hodowlany. I słuchajcie, no, należy skompletować to już przed zakupem tego osobnika. Niektóre osoby yy, pierwsze kupią pytona, później ten pyton leży w jakimś tam pojemniku bez grzania, bez kompletnie niczego i czeka, aż właściciel łaskawie skompletuje mu wszystko. Także moi kochani, no, yy, są to zwierzaki, są to żywe istoty, należy zapewnić mu jak najlepszą opiekę i fajnie jest yy, sprawić ten pojemnik hodowlany, czy też terrarium przed zakupem tego węża. I słuchajcie, jeżeli chodzi o wielkość, jest to bardzo, ale to bardzo kontrowersyjny y, temat, dlatego zaznaczam, y, podam tutaj przykłady po prostu takie jakby no wytyczne z internetu.
Także tak, i do tego mamy złota, ale to naprawdę złota zasada. Terrarium rośnie wraz z wężem. Nie wpuszczamy yy, malutkiego osobnika do docelowego zbiornika ogromnego, wielkiego, wielkiego, ponieważ może to wprowadzić go w zakłopotanie, co przyczyni się po prostu pauzą, może nie chcieć Wam jeść, zrobi sobie tam głodówkę. Ale też na ten temat będziemy rozmawiali za chwilę. Także wymiary. Dla świeżo nabytego osobnika, takiego około dwieście gram, te wielkości tego terrarium może być czterdzieści, trzydzieści, trzydzieści. Później mamy takie pośrednie terrarium, jak ten wąż już podrośnie do około sześciuset na siedmiuset gramów, przerzucamy go do sześćdziesiąt na czterdzieści na czterdzieści, a później już jak ten wężyk Wam osiągnie tam właśnie około tego kilograma, czy będzie już dobijał do tego kilograma, lecz też musicie obserwować danego osobnika, bo są osobniki, na przykład tak jak ta samica, że ona waży niecałe dwa kilogramy, ona jest po prostu grubiutka, a nie jest długa, a są osobniki, które są długie, a chudsze. Dlatego wtedy, jak już widzicie, że ten wąż no, Wam się nie mieści i nie ma możliwości się po prostu cały rozwinięcia, no to przerzucamy już go do tego docelowego terrarium, czyli sto dwadzieścia na sześćdziesiąt na czterdzieści centymetrów. Odnośnie jeszcze właśnie tego terrarium. Robimy mu strefę ciepłą, w której mamy kryjówkę, tam powinno się znajdować gdzieś od trzydziestu jeden do tych trzydziestu czterech stopni. Mamy strefę pośrednią, polecam tam wrzucić właśnie miskę z wodą, żeby ona nie była za zimna i nie była też za ciepła. I mamy strefę chłodną. I ta strefa chłodna, no od dwudziestu tam jeden stopni dobrze by było, jakby w tej strefie chłodnej ten y, pyton miał. Jeżeli wy macie w pokoju naprawdę bardzo, ale to bardzo zimno, temperatury koło siedemnastu osiemnastu stopni, musicie dogrzewać mu też tą strefę chłodną, żeby te dwadzieścia jeden stopni mu tam utrzymywać. I oczywiście kryjówka też w strefie chłodnej, żeby ten wąż miał możliwość wyboru, w której strefie chce sobie posiedzieć. Właśnie z racji tego, że są to norowe i bardzo skryte zwierzaki, dlatego warto dorzucić też tą kryjóweczkę do strefy yy, chłodnej, yy, moi drodzy. A na temat jeszcze przejściowego pojemnika po zakupie porozmawiamy sobie za chwilę. Odnośnie temperatury, termostatu, termometru i środków dezynfekujących. I nagrałem już tego typu film pod tytułem Czy pyton królewski nadaje się na pierwszego węża? Tutaj miniaturka tego filmu. Zapraszam na mój kanał w celach obejrzenia właśnie tego odcinku, żeby się dowiedzieć, jakie akcesoria musicie zakupić. Lecimy dalej.
I słuchajcie, moi kochani, bardzo, ale to bardzo ważna kwestia. Zakupujecie takiego małego osobnika. O co warto zapytać? Tematyka właśnie tego odcinka. Przed zakupem tego węża dowiedzcie się od hodowcy, żeby stworzyć mu właśnie ten przejściowy pojemnik hodowlany. Dowiedzcie się, na jakiej temperaturze był trzymany dany osobnik, jakie podłoże dany osobnik miał, jaka wielkość była pojemnika, częstotliwość karmienia, czym był karmiony i w jaki sposób on był karmiony. Dlaczego to jest takie ważne? Słuchajcie, małe pytony królewskie. Wykluł się w danej hodowli, przebywał od swojego wyklucia cały czas w tym jednym miejscu. No i słuchajcie opcję. W danym momencie został spakowany do małego pojemnika, do styroboksa, do samochodu, przebył set kilometrów, był wystawiony może na giełdzie lub dotarł do Was bezpośrednio. Z czym to się wiąże? Z dużym naciskiem stresu na tego babyka, co właśnie może spowodować tą pauzę. Dlatego te ważne informacje i kluczowe powinniście przed zakupem nabyć od danego hodowcy, żeby odwzorować u siebie w domu po przyjechaniu z danym osobnikiem te warunki jeden do jeden. No chyba że hodowca był jakimś szarlatanem i miał te warunki koszmarne. Ale no zdarza się, bo się zdarza. Trzeba zastanowić się, od kogo te węże się kupuje. O, tyle. I o co chodzi? Odwzorowanie właśnie tych warunków troszeczkę zminimalizuje nam ten stres i podstawowe błędy popełniane właśnie przez nowo nabytych hodowców, którzy nie mają po prostu z tym doświadczenia. Oczywiście nikogo tutaj nie chcę dyskryminować, ja z nikogo po prostu się tutaj nie wyśmiewam. Filmik jest nagrany właśnie po to, żeby tych błędów nie popełniać. Tak? Co do karmienia, jeszcze pokażę Wam zaraz, w jaki sposób właśnie tego pytona królewskiego karmić, bo też jest to kluczowa kwestia. Karmienie, moi drodzy. Przyjeżdżamy z nowym członkiem naszej rodziny, wkładamy go sobie do tego pojemnika przejściowego. No i słuchajcie, co ja osobiście doradzam. Dajcie temu pytonowi wtedy naprawdę spokój. Ja wiem, że będzie Was korcić, bo jest to dla Was nowe zwierzątko, będziecie go chcieli wyciągać, będziecie chcieli z nim obcować, będziecie chcieli się pochwalić znajomym, ale dla Waszego też dobra, żebyście się nie stresowali i nie martwili, dlaczego on nie chce jeść i przede wszystkim dla jego też dobra, żeby on się nie stresował.
to dajcie mu spokój. Mimo to, że odwzorowaliście te warunki jeden do jeden, to tak czy tak dla niego sama ta podróż i zmiana tego otoczenia i zapachu to jest stres, to jest dla niego coś nowego. Niech ten pojemnik, do którego go włożyliście, yy, przejściowy, stanie się dla niego nowym domem. I w momencie, kiedy on Wam zacznie regularnie pobierać ten pokarm, to wtedy zacznijcie proces asymilacji i obcowania po prostu z Waszym nowym pupilem. Co jeszcze odnośnie karmienia? Odnośnie karmienia, jeżeli chodzi o mnie, ja już dzień wcześniej nie grzebię w pojemnikach hodowlanych, nie wyciągam węży i no przekłada się to właśnie na to jedzenie, co zauważyłem z doświadczenia. A najbardziej w dzień tego karmienia. Jeżeli karmicie dzisiaj zwierzaka, karmcie go też właśnie wieczór tam po godzinie dwudziestej pierwszej, one się wtedy budzą do życia, są bardziej aktywne i do tego czasu nie wyciągamy tego pytona. Niech sobie on poleży, niech się nie stresuje, tam dwudziesta pierwsza go nakarmcie, potem wymieńcie mu tą miskę tylko z wodą. One po posiłkach dużo piją, fajnie jakby tą wodę miał świeżą. Jeżeli chodzi o następny dzień, dajcie mu też spokój dzień, dwa, dwa dni po karmieniu. Niech ten posiłek się mu strawi, żeby on naturalnie Wam się po prostu nie zwymiotował. No i będzie, będzie wszystko ok. No i słuchajcie, pojawi się też pewnie wiele komentarzy. Zastosowałem się do wytycznych, mój pyton nie je, a mojego znajomego pyton od razu w pierwszy dzień zjadł. No słuchajcie, pyton pytonowi nierówny. Zdarzą się osobniki, które będą jadły wściekle, które nawet nigdy wam tej głodówki nie zrobią. A będziecie mieli te osobniki, które <laughs> będą te głodówki robiły często. One z natury, tak jak już to powtarzałem, są bardzo, ale to bardzo wybredne i kurczę, strasznie wydziwiają z tym jedzeniem. Niektóre samice mam takie, że daję yy, karmówkę, ona szczeli, zwinie się, ale kiedy czuje mnie w pomieszczeniu, to ona tą karmówkę zostawi i nie zje. I zdarzają się też takie przypadki. I też doradzam zrobić właśnie to samo, co ja robię. Ja jej daję tego szczura, ona szczeli, zje, zamykam pudło, wychodzę z pokoju, wracam dopiero za dwadzieścia minut, mysz czy szczur zjedzona. A w momencie, gdybym został w tym pomieszczeniu, no to mi się tego nie chyci za Chiny, nie? A mam też takie osobniki, które mogę wyciągnąć na stół, dam mu tego szczura, chyci go i zacznie go jeść, mimo to, że ja obok niego chodzę, sprzątam innym i jest wszystko ok. Dlatego tak jak mówię, pyton pytonowi, moi drodzy, nierówny. I co jeszcze polecam? Do momentu, aż ten wąż nie zacznie Wam regularnie pobierać tego pokarmu, nie będą to cztery pięć yy, posiłków, to dajcie mu spokój, nie wyciągajcie go, niech sobie on się przystosuje, zaaklimatyzuje. Później, jeżeli on już Wam zacznie regularnie jeść, przełóżcie sobie go z tego pojemnika przejściowego do terrarium i wtedy przystąpcie do procesu asymilacji. Także myślę, że na ten temat y, powiedziałem y, wszystko, a teraz chodźcie ze mną, nakarmimy sobie jednego zwierzaka. No i lecimy, moi drodzy, z karmieniem. Ja, jeżeli chodzi o mrożony pokarm, wyciągam sobie wcześniej, zostawiam na hodowli. Później już wieczór, kiedy przystępuję do tego karmienia, to po prostu wkładam do gorącej wody. Woda gorąca, fajnie jakby ta woda miała wyższą temperaturę jak temperatura waszego ciała, żeby pyton po prostu się nie pomylił i przez pomyłkę nie chycił waszego palucha zamiast yy, karmówki. No i co? No i zapytajcie też hodowcy, jeżeli chodzi o nowo nabytych y, osobników, jak i w jaki sposób y, ten hodowca odmrażał tą karmówkę. Zdarzają się też przypadki takie, że na przykład pyton nie będzie chciał Wam chycić tego, jak to będzie po prostu mokre, a też jeżeli one były rozmrażane właśnie w tej ciepłej wodzie, tak jak ja to rozmrażam, to ten zapach jest troszeczkę intensywniejszy tej karmówki i suchego pokarmu rozmrożonego na macie grzewczej i podgrzanego może też Wam nie chcieć zjeść. Także no, różnie to bywa z tymi wybrednymi gadziskami. A teraz dobra, no to jedziemy. Widziałem wiele na przykład filmików, jak ludzie próbowali karmić pytony. No słuchajcie, no nie próbujemy karmić tak, nie chytamy go od tyłu. Oczywiście osesek jest bardzo, ale to bardzo ciepły. Sprawdzam sobie tylko, czy nie jest za gorący. Chytamy oseska właśnie w ten sposób, żeby odwzorować no, jakieś takie naturalne zachowanie tego oseska, prawda, żeby wyglądało to, no, żeby tego pytona przystymulować właśnie do tego posiłku. O, tak mogę to nazwać, że otwieramy, nie walimy gdzieś od tyłu, podchodzimy od przodu, delikatnie potrzepujemy tym oseskiem. On już go zaczął wyczuwać, już go powoli czuje. Widzicie reakcję? Od przodu, cyk, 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 cyk i hop. No i tyle. Poczepiemy jeszcze nim delikatnie, żeby tak jak to mówię, mu troszeczkę zainicjować, że jest to żywa karmówka. Łapnął ładnie. Zamykamy.
I dajemy temu wężykowi spokój. No i moi drodzy, nie próbujemy karmić od tyłu, nie próbujemy jakoś karmić od boku. Mogą trafić się osobniki, które się po prostu przestraszą tej karmówki i nie będą już chciały jej zabrać. Robimy tak, przedstawiłem to tu na filmie. Wiele też shortów możecie znaleźć na moim kanale, gdzie karmię właśnie te pytony królewskie. Inicjujemy mu naturalny odruch tego oseska, czy tam szczura, czy jakiejś yy, myszy. Myślę, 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 że chyba no jeżeli chodzi o to, no to Wam wszystko yy, przekazałem. I tak, jeszcze powtarzałem się wcześniej, gdyby Wam się zdarzały osobniki, że on Wam po prostu chyci, a tego nie zje, to spróbujcie jeszcze raz za jakieś dwadzieścia minut, załadujcie i wyjdźcie z tego pokoju. Wyjdźcie za dwadzieścia, przyjdźcie z powrotem za te pół godzinki i sprawdźcie, czy posiłek został zjedzony. U mnie to działa. Niektóre samice nie zjedzą, jak ja siedzę po prostu w środku i tyle. No, siłą rzeczy muszę ja sobie też zrobić przerwę. Dbają o mnie i swojego opiekuna, mówią: Wojtek, idź zrób przerwę, masz dwadzieścia minut na kawę. <laughs> Dobra, ale, ale tam mniejsza o to. No i kurczę, no chyba, chyba tyle. Będziemy zbliżali się do końca tego odcinka. Subskrybujemy kanał. Wiele, ale to naprawdę wiele to dla mnie znaczy. Pomóżcie mi rozwinąć ten kanał, jak najwięcej zdobyć obserwujących i pomóż jak najwięcej ludziom, bo sam wiem i borykałem się z wieloma problemami i jeżeli chodzi o początkowe kwestie, też kilka błędów popełniłem, no ale człowiek uczy się na błędach. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, obserwację mojego kanału. Trzymajcie się ciepło. A właśnie, dodam jeszcze jedno, póki się pożegnamy. Czasami bywa też i tak, że będziecie próbowali karmić, on wam nie będzie chciał, on będzie tylko strzelał, będzie, będzie strzelał, nie będzie tego łapał, uciekał, czy cokolwiek. Nie zrażajcie się, próbujcie dalej. Sprawdźcie po prostu, czy wam się ta y, ofiara nie wystygła, czy ta ofiara wam nie wystygła. Włóżcie z powrotem do ciepłej wody, podgrzejcie delikatnie tą ofiarę, otwórzcie z powrotem pojemnik i znowu próbujcie karmić. I znowu jedziecie, strzelacie, próbujecie drugi raz, nie uda się, próbujecie trzeci raz, nawet spróbujcie ten czwarty raz. I nieraz u mnie niektóre wybredne młode osobniki dopiero za tym czwartym razem mi szczelą i zaczną jeść tą ofiarę. Dobra, teraz już myślę, że przekazałem wszystko. Trzymajcie się ciepło, powodzenia, kochani, zdrowych, wesołych, spokojnych świąt, spędzenia w gronie najbliższych, najukochańszych wam osób. Siemaneczko, heja!